Cześć, Żywiecki Sztos, część trzecia, Pilsko. To, że nazwę tego vloga Żywieckim Sztosem, że zasłuży na miano Żywieckiego Sztosu, dotarło do mnie na sam koniec, kiedy zjechaliśmy na parking w Korbielowie. Dlaczego? Po prostu Żywiec.
Sun comes up and rises high. It's so hot,
Działa! Dobra, przyznam się szczerze, nic nie zrobiłem, po prostu napsikałem tam Brunoksa i zaczęło chodzić, okej. Też mogłem powiedzieć, że wiesz, że wymieniłem sprężynę, zrobiłem ją kurwa z puszki.
No przecież wymieniłeś, tylko się te...
Witajcie kochani, dzisiaj kolejny dzień fatowania. Dzisiaj idziemy krótko i treściwie, bo wyciągając wnioski z poprzednich dni, dystans na fata to około 20 km i 1200 metrów, 1500 max przewyższenia.
Still and plants are withering. Desert streams bring people misery. All the water's gone, all the trees are dry. There's no more water, there's no tears to cry.
Słuchajcie, to jest takie dziwne, no właśnie, <laughs> to jest takie fajne w fatach, bo to, co po czym jadę teraz, to jest tafla lodu. <laughs> Jak widać, jest ślisko, niemniej jednak przy, wiecie, ciśnieniu poniżej jednego bara, przy tak szerokiej oponie ta przyczepność jest i zachowując odrobinę ostrożności da się po tym jechać.
Jak się człowiek nie wywróci, to się nie nauczy.
Pod Halę Miziową dostajemy się takimi bocznymi szutrami. To są jakieś zwózki, a raczej dojazdy do zwózek. Jest to taka chyba najszybsza i najsensowniejsza droga właśnie na Halę Miziową. Jakieś 20 metrów w pionie zrobiliśmy nadaremno, bo wspięliśmy się na górkę, teraz zjeżdżamy na dół. Generalnie. No i tyle. Słuchaj, ja nie mówię, kto lepiej nawiguje, no nie wiem, kto lepiej nawiguje.
Troszeczkę tylko.
Tak, docieramy do zielonego szlaku, który biegnie właśnie pod Halę Miziową.
Tak, próbujemy z sił z podjazdem. <clears throat> Babia jest pięknie dzisiaj oświetlona w słońcu. My wjeżdżamy w chmury. Troszeczkę podjedziemy, potem już będzie sam wypych na szczyt Pilska. Tak, docieramy do miejsca, gdzie już w zasadzie nie trzeba szukać punktu widokowego. Pilsko jest na tyle odsłoniętą górą. Tu już jest zresztą poziom kosodrzewiny, chyba tak się to nazywa, że po prostu widać wszystko pięknie z każdej strony. Jedź, jedź. Tak, kochani, docieramy na szczyt Pilska. Pogoda jaka jest, jest piękna. Słuchajcie, jest zimno, mroźno, wieje bardzo zimny wiatr, porwisty. Jak widzicie, jesteśmy w chórze, więc temperatura przez wilgoć drastycznie spada. Jednak jest naprawdę bosko i warto było tutaj po prostu wypychać ten rower. Teraz przed nami odcinek już taki zjazdowo-trawersowy stricte. Koniec gadania, część zjazdowa, jedziemy.
Sun comes up and rises high. It's so hot, it's gonna make me cry. Oh Lord, oh Lord.
Żyję. Słuchajcie, to jest właśnie kosówka. Pomimo, że to tak wygląda, że to jest takie filigranowe. Jak widzicie, lekkie przyhaczenie i się w to wali po prostu. No po prostu to nie jest takie, jakby się wydawało.
Temperature
Czekaj, czekaj, stój! Litka, bo ścieżka jest w lewo. Musimy się cofnąć, chodź, zobaczymy. Okej. Dojeżdżamy do takiego miejsca jak Skalisko, 1460 metrów. Zjazd tutaj był bardzo fajny. Nie wiem, jak to wygląda bez śniegu, jednak w śniegu dobrze to wygląda. Teraz jedziemy, będziemy się starać, żeby dotrzeć tą przecinką, taką łączącą szlak właśnie ten zielony z tym niebieskim, który jedzie tam po tej polskiej granicy. Jest to, zobaczcie, taka wydeptana gdzieś na dziko. Mam nadzieję, że przez cały czas będzie wydeptana. Nie, że się gdzieś skończy, bo jak się gdzieś skończy, to w zasadzie jesteśmy w dupie. W lesie. W sumie to nie ma. Jest w ciemnym lesie. 1 kilometr skręcamy w lewo, ostro. Jedź.
Desert streams bring people misery. All the water's gone, all the trees are dry. There's no more water, there's no tears to cry.
Jak zegarek słusznie pokazuje. Myślałem, że to będzie coś nieprzejezdnego, ponieważ na mapie jest to tak, wiecie, wykropkowane. Jak widać, jest to jakaś droga konkretnie dojazdowa. Obniżam ciśnienie, ale zobaczcie, jak się tutaj jedzie, po prostu, żeby to faktycznie kleiło. Jedna rzecz, którą muszę, wiecie, zagorzali faciarze, że tak powiem, na pewno już mają to za sobą, taką, wiecie, frajdę i zabawę z ciśnieniem. Upuściłem ciśnienie, nie wiem, nie mam manometru przy sobie. Jednak zupełnie zmienia się właściwości tego roweru. On jest teraz, podjeżdża dużo lepiej. No siłą rzeczy bardziej lepiej się klei do tego podłoża, co się na pewno przyda na trawersie czerwonym. I jednak na zjeździe to jest tak, jakbyście po prostu napompowali ponton i dali mu kierownicę. To jest tak, o ile te opony mają bardzo słabą precyzję prowadzenia, to teraz nie mają praktycznie jej w ogóle. Ale podnosi to, moim zdaniem, podnosi to, nie wiem, plus 20 do frajdy z jazdy, serio. To jest jeszcze, ona lepiej się gryzie. Ona pomimo, że wiecie, zanim wy skręcicie, zanim ten rower wykona to, co wy chcecie, żeby wykonał, to troszkę mija metrów. Jednak frajda z tego jest moim zdaniem jeszcze większa. Jedzie się po prostu genialnie, naprawdę. Ta przyczepność na tym śniegu, lodzie jest po prostu fenomenalna. Dobrze, my dojeżdżamy już niebieskim szlakiem, dojechaliśmy do czerwonego i teraz się trawersujemy z powrotem pod halę miziową.
No.
No jakbyś, no.
Dobra.
Co?
No reflektor mi się stracił, nie?
A, przepraszam.
<laughs> Tak, hala Szczawiny, wypych pod Miziową, no i ostatni zjazd, kiedyś kultowy, podobno już dosyć mocno zniszczony, czyli żółty z hali Miziowej do Korbielowa. Masz na maksa?
Sun comes up and rises high. It's so hot, it's gonna make me cry. Oh Lord, oh Lord. Temperature rising, rising to my heart, to the root and to the bone. When it's still and plants are withering, desert streams bring people misery. All the water's gone, all the trees are dry. There's no more water, there's no tears to cry.
Dobre. Dobrze, słuchajcie, podsumowanie tego tripu. Właśnie w trakcie jazdy stwierdziłem, że chyba wręcz ten trip dostanie miano Żywieckiego Sztosu części trzeciej, ponieważ no pojechaliśmy tutaj szlaki, jeden, którym w ogóle nie jechałem, z Pilska Zielonym, tą przecinkę. Ja wiem, że to była zima i one były nieprzejezdne, jednak w lecie one będą naprawdę wysokogatunkowe. Natomiast stary, zapomniany, żółty z Pilska, słuchajcie, to jest nadal szlak, pomimo tego jednego odcinka tam, który jest poszerzony na szerokość samochodu. Cała reszta to jest długi szlak wymagający naprawdę wysokiego i dużego skupienia, ponieważ można naprawdę tam dosyć konkretnie przydzwonić na tych rock gardenach. To jest taki mini rock garden, jednak naprawdę bardzo trudny. Oczywiście myśmy jechali go w wersji ułatwionej, ponieważ przestrzenie pomiędzy kamieniami były wypchane śniegiem, ale żółty z Pilska stawiam jako jeden z tutaj, kolejny jeden z lepszych szlaków tutaj. Tutaj nie ma najlepszego, najgorszego, wiecie, to jest ta perełka, którą naprawdę warto przejechać, będąc tutaj w rejonie. To dzisiaj na wszystko. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Do następnego. Cześć!